No są chujowe.
Kogo Arka nie dotykać? A. <laughs>
Jo.
No bo jakiś ark, mówisz o jakimś arku, jakiś arek. <laughs> Nie, a Tarek, dobra.
Del Soto z Dejmixem.
Puścić cię czy nie?
Co, Siki?
Puścić cię.
Delfix.
Jo, bo ja sobie na paliwie jadę.
A gdzie pieczyk?
Nie ma.
Nie będzie go. Podobno jest w Lublinie.
Li... Linię puszczać.
No
W kinie w Lublinie,
To on kurwa w R-Factorze dwa jest.
dobra.
kochaj mnie panie w tramwaju.
Nie puszczaj, bo M P D i tak zespinował.
Dobra,
Nie wyhamowałem Seakinga.
No dobra.
Jak jest ta piosenka w kinie w Lublinie?
No jo, Bratanki, to dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, czyli akurat.
Brathanki, no.
Musisz śpiewać jak coś.
Ładnie, może zaśpiewać po.
Nie musisz śpiewać, właśnie.
Maciek!
Możesz zamknąć tą mordę i tyle.
A ty, a ty tam pistaszek, zamknij się.
No mordę tam, no.
Macie, ej ty, Michale, ja mam propozycję. Będziesz mógł zaśpiewać, na, jeżeli na podium dojedziesz.
Oho.
O nie, o, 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 chyba potem.
Życzę...
<laughs>
Życzę powodzenia.
To żeś dał teraz.
Kurwa, rozsypane te pachołki.
Jak się rozwali ośmiu, jak się tak rozwali ośmiu kierowców, to spoko, nie?
To jest większe... To jest większe szanse na podium Fistaszek ma, kurde, niż, niż Misiek, ty.
Czemu stuwa leży na... Co jest?
Zobaczymy, może nie będzie tak źle. A rzeczywiście, pachoł, ojeny, ojeny.
A mogę zagrać hymn, po, hymn po, mogę zaśpiewać hymn
O kurwa.
O kurwa.
polski dla zwycięzcy.
Ja rozwalałem tak, żeby na lewo, na lewe pobocze szło, także...
Ale się zjebałem.
Ja nic nie wiem.
Ej, co jest? Tabliczka sto, tabliczka sto metrów na torze była.
A ja przejechałem...
No to musisz na tam na górze patrzeć, bo pachoł...
A ja chyba prze... Ja przejechałem ją chyba ostatnio, więc... O, blisko M P D-ego jestem.
Witam.
Hymn, mogę hymn polski zaśpiewać dla zwycięzcy.
<clears throat> To potem.
To potem, tak.
M P D, ty na medach jedziesz?
Na softach.
A, czyli widzę... A.
A ty też?
Ja też jadę na softach. <laughs>
No i klasa. Jak, jak myślą, że wolni są?
Przecież ja ci mówię... Przecież...
Jedno, że my.
Przecież mówiłem ci, że ja na softach będę jechał na początku kwali wczoraj.
No, no jo, no jo. Już kojarzę.
Dobra, do Skinga jedna dziesiąta.
Ale chyba więcej paliwa masz.
No troszeczkę tam.
Dobra, mam pierwszy czas.
Jezus Maria, co za z dupy tor jest.
<laughs>
No
Fajne tarki, nie?
Ogólnie do dupy ten tor jest.
Dobra, osiemdziesiątych straty na wolniejszych oponach do Seekinga nie jest, nie jest źle.
Ja pier...
Oj, chuj.
Jezu.
Ja się bawię w M P D-ego. <laughs>
Dzień dobry.
O, Truskawa tylko sześćdziesiątych szybciej ode mnie. A? Ciekawe.
No to nie było idealne kółko.
O, albo aż.
A pamiętaj, że ja jechałem na wolniejszych oponach.
Ja wiem. To drugi sektor, strata na tyle siedemdziesiąt.
Ja też dużo straciłem w drugim sektorze w sumie. O, Vexo wrócił.
Powrót.
Dobra, teraz już mi...
Łuk.
Teraz już normalnie jedziemy, a nie.
I ten Vexo to jakiś z zagranicy czy po Polak?
Zagranicy.
Hm.
Polak, Polak.
Polak, ale
Leonidas...
Ej, Ma...
zaczynając na jedynce.
Maciek, a spytaj mnie, czy mamy Instagrama.
Hm.
Masz Instagrama? Jakiego grama?
Grama czego?
<laughs>
<laughs>
Aj, ten misiek to tylko o jaraniu.
Aj.
No, jak pieczyk.
<laughs>
Muszę, muszę dziewiątce okrążenie zniszczyć.
A czemu mi?
A to pieczyk, a to pieczyk jest czterysta
Za Silverstone.
Eh.
dwadzieścia.
Oj tam. Powiem ci, że te...
A mi, a misiek to siedem dwadzieścia.
Powiem ci, że paradoksalnie dzisiaj ma większe szanse
Odwet.
Nie, cztery.
na dobre punkty niż na Silverstone.
Albo ten, misiek to taki big smoke. Two number nines with extra dip.
<laughs>
And, and a large soda.
<laughs>
Dobre, dobre.
And a large soda.
Ale no, to było dobre akurat.
Takim przechlanym głosem fajkowym.
No.
Smoke weed every day.
Miśka.
Nie! Kurwa, do dupy!
Kurczę, osiemdziesiąt sześć tysięcy.
Tylko pierwszą szykaną nie wiem, na którym mecze hamować, dlatego hamuję randomowo.
E, przed setką.
Jak się ten cień zaczyna? Trochę kawałek dali. Kawałek za cieniem.
Dobrze. Cieniem mgły.
Otóż to.
W Leon żwirem.
Ja pierdolę.
A, czuję, że lu- dużo ludzi będzie się wypierdalało na tym torze.
Specyfikatorów. Jakby była Monza, byłoby samo.
Ja widzę koło. Na pierwszej szykanie.
Nie wiem.
Ja też widziałem chyba koło jakieś.
Dobra.
Ale to jest nadsterowne, kurwa.
Hmm. Lele mówi o podsterowności, tu mamy nadsterowność.
To dwa jeden skrzydła daje ewentualnie.
U ciebie się coś przesunęło? Patryk?
Jadę, poczekaj!
Dobra, dobra.
Jedzie.
Jak piosnera, jak piosnera, kawał sfera, y, zapnij rozporek, bo będzie niedziela.
Tego osób mu się przesunął.
Coś tak.
Oj, szeroko.
Jest, udało się! Poniżej trzydziestu ośmiu.
Dobrze, mówiłem, mówiłem, że to zrobię.
Dobrze, dziewiątka, dobrze!
Co to za mną? Desmoxan jedzie, kurwa, czy co?
<laughs>
I już nie palisz!
A to Van der Desoto jedzie za nim.
Nie! Kurwa mać. Ła.
Smoksan, kurwa mać.
I już nie palisz!
Ja pierdolę.
No dobra, no to Fistaszek zdobywa chyba złotą srebrną malinę w tym sezonie.
<laughs>
Hmm.
Wow.
Ostatni raz to było jak, kurde, jak Patryk nazwał Kingę Claudium.
A, to było, pamiętam.
A.
Kinga boli.
A mnie koleżanka, kurde, zamiast Michał, to ona chce do mnie mówić Kasper.
Ciekawe.
Powpychał.
Dziwna sprawa, dziwna.
Kojarzę, żeby taki duch Kacper.
Jakaś, powiem, pierdolnięta, co?
Nie wiadomo.
No.
A Amelia jej na imię.
No, widzieliśmy, kurde, Michał.
Czyli to, co powiedział mi ten, zaproponował mi N T D na kwalifikację się ten, przydało.
No.
No.
Ameliniowa.
No.
A jo, bo ty widziałeś, Pistaszek, bo mnie za, bo, bo, bo cię zaobserwowałem ostatnio na
No, no.
Nie, no bo wziąłem jednak na kwalifikację cztery jeden.
No. No, bo wiesz, wiesz, Michał, najpierw się obserwuje pana, później pan może zdecydować, czy chce oglądać śmiecia.
A! O proszę. <laughs>
A ty, Maciej, już dałeś znać najwie- największemu fanowi, o, że stream leci u Patryka Miksaszy.
No właśnie teraz skończyłem stinta i wysłałem i jadę.
Cześć, cześć Natalia!
Dobrze. Ale ja mówię, że dopiero będzie, tak? To nie mówię, że już jest.
Bęce to bęce.
I baj. Dobra, zaczynamy.
Nie, nie, ty kurwa, dziwko szmata.
Chyba że Natalia we pracy to nie ogląda.
Może później obejrzeć.
Nie, nie, dzisiaj, dzisiaj wolne mają.
A, specjalnie z tej okazji.
No.
No to się ze mną zgrzała.
Nie no.
<laughs>
Znaczy wolne, przepraszam, pierwszą zmianę miała. No.
A.
A.
W sensie, że teraz ma wolne. No.
No tak.
Pierwsza zmiana od rana.
A Maciej ma od zawsze.
A, dokładnie. Ale to wiesz, no to trzeba się w życiu ustawić, nie?
No.
W życiu.
Trzeba być głównym w życiu i tyle, no.
No, <laughs> dokładnie. No i tak powstał na przykład Patryk Królik, nie?
No.
Król.
Aha.
Maciej, Ma, Maciej po prostu stwierdził, że...
A tak się po, tak powstał Maciej Kiłosz, kurwa.
Maciej po prostu, Maciej po prostu stwierdził, że nie chce pracować w D H L-u, bo stwierdził, że lepiej gówno mieć w portfelu niż pracować w D
Z masłosz.
Niż coś B T L-u, otóż to.
H L-u.
Uważaj, Miśka.
A ty w jakiej firmie pracowałeś kurierskiej?
D H L powiedział.
To była mowa.
No właśnie w tej.
<laughs> Mówiłem.
Jo- Jordanowskiej.
To ty nie słuchasz? To ty uszy myjesz czy nie?
Nie, Matelena akurat jest głuchy, także.
Może skupiony. W sumie.
A, tak, ten jeden stand-uper.
Be.
Nie, bo powiedziałeś takie szkalowanie, że lepiej coś tam, to byłem, się zawahałem chwilę.
Puścić mimo uszu.
Dobra.
Dobra, jest różnica między tym Vexo, a jednak tym Cinquecento. Tamten to był wolny, ale chujowy, a ten chociaż przepuszcza na tym, na kwalifikacyjnym, więc...
Inna bajka.
Nie, ty dziwko.
No i o to chodzi.
Bo Cinquecento to nie dosyć, to żeby ci nie przepuścił, to jeszcze by z tobą walczył.
Jezus.
Jo. I zmiótł bycie z planszy.
O, to też.
Jak narkotyki.
Nie.
Jeszcze by powiedział, że to twoja wina.
<laughs> Bez kitu. <laughs>
Zdziwiony by był.
Minimalna poprawa.
Zdziwiony.
Albo zdziwiony.
Albo rozdziawiony.
No to już wiele nie nakombinuję. Dobra, ostatnie podejście.
Michał Żabulański.
Japoński.
Znowu. Jabulani, jak ta piłka na tym, na mundialu.
Tak, tak, no, no, no.
O, rekord jest trzy. O kurde.
Ładnie. No, czy, czy jakby miała być szansa na P pięć, byłoby fajnie.
Ja i tak się nie poprawiłem.
Pra- wiesz, że prawie byś mnie zmiótł? <laughs>
Wiem! Nie spodziewałem się, że tak zahamujesz, nie? Znaczy, wiadomo, jest tam ten dohamowanie.
Trzeba jeszcze Leon się poprawi.
No zakręt był, no to hamowałem, no.
Tak?
W ogóle,
Naprawdę?
<laughs>
Kurwa, ma, Michał.
O, pierwszy.
Nie, czekaj, jak tam miał... Kacper, Kacper, co ty pierdolisz?
w ogóle widzę, że du dużo kierowców jeszcze nie zrobiło fazlapa, znaczy w ogóle kółka nie zrobiło.
No jo, Leon na przykład.
Dobre, dobre, dobre.
Leon Demix i ten, i...
Jakbym mógł to okrążenie jeszcze skleić, nie?
Mm.
Six.
Kurde.
No, skleić to możesz co najwyżej.
Ty, Mateusz szósty przed...
Ej, ej!
No.
O, jeden.
O, nie.
A chciałem powiedzieć, że przed Miśkiem, tylko że Misiek to trzy sekundy traci, to tak...
Ale łapie się do tej lepszej grupy.
No tak no.
Treningi robią swoje.
No, no.
No właśnie.
Po czym Miśka zapomina o czymś, zatankować na przykład. No i...
<laughs> I teraz tego jest. Nie!
Kamienie mam swoje.
No jak to jest?
Kamienie mam swoje.
Co się stało?
O, dymy.
Ile miałeś poprawy?
Tyle, żebym był pierwszy.
Dobra. No to wyjedź szybko.
A i teraz ja szeroko. Dobra, to ender.
Można ścinać na formującym, czy nie?
Ta.
Znaczy na wyjazdowym. Boże.
No tak wiesz, nie przesadnie.
Dobra, kto tam teraz będzie? Dwunastka nie. Maciej nie.
O, ja się już nie poprawię, nie zdążę.
Tak. Del Hoso jedzie.
O, to dziewiątka trzeci.
Mhm.
Podolsek wypadł, wypierdalaj mi z drogi.
O kur...
Wy?
Zaraz.
Nie.
Ale proszę zostawić Leona.
Leon dobry chłopak jest.
Właśnie, Leon za murem, czy jakoś tak.
Leon.
Leon za murem, no raczej.
<laughs>
Dobra, jak Del Soto sobie poradzi? Ma szansę na trzydzieści dziewięć. Nie. Czy jednak? Jednak.
Ty będziesz jechał następne, czy...
Eee, chyba ta.
Dobra. Pobij Staszek teraz.
Inny Staszek.
Eee, kurwa.
Dobra, ja też się nie poprawię.
No jest poprawa.
Oj chuj.
Tak, to nie Davis.
Paradoksalnie ten, kontuzja kostki mi bardziej pomaga niż mi utrudnia, ale dobra.
Może być.
To racja, to racja.
Od tej kierownicy się, czy nie, czy nie?
No nie, no na padzie muszę jechać, no bo mnie tak boli, że wolałbym nie ryzykować.
Hmm, kontuzja. Dobra, czyli Davis, a potem Pompilia.
Znaczy, od tej kierownicy masz kontuzję.
Ale synchronizacja.
Nie, w pracy ten, gdzieś źle stanąłem i mnie coś boli.
No trudno.
A w pracy.
No to niestety Damix bez czasu, bo Maciej też leży.
A ja. To dola policja.
Leon, Leonidas chyba też bez czasu, chyba że się robi.
Nie no, ale on jedzie.
No i Weksu bez czasu.
No nic. Nie poprawię.
Mhm.
Kurde.
Także mała różnica, o dziwo.
P trzy, ja pierdzielę, przed Stickingiem.
Zrobiłem takie gówno tam.
dziewięć, osiem tysięcznych.
A.
Uff.
A, wyjebałem się tak falę.
<laughs> No i on. To jeszcze dwóch zostaje.
Wiesz, ja tylko cieszyłem, ja chciałem tylko zejść poniżej jeden trzydzieści osiem, bo wiedziałem, że mogę zejść.
No się udało.
No to się szanuje.
Ja chyba jeden trzydzieści siedem cztery robiłem na, na treningu.
No wiem, bo ty no robiłeś właśnie.
Ja.
Ojej, ojej, ojej. Ale musisz dojechać, Leo.
Ja miałem naj... ja w treningu najszybciej jak pojechałem to było trzydzieści osiem jeden chyba.
I skończyć długo za wszelką cenę, żeby nie mieć dwustartu.
Jeszcze te kółko pamiętam, że szłoby tam no równe trzydzieści siedem zero zrobić. No ale nie wiem, jakoś inaczej się jedzie w kwalach.
No znaczy... Bo było, bo było zimniej wtedy, pamiętaj.
No, no może tak, no.
No to czterdzieści stopni było na koniec. No.
No właśnie.
No to, no to przez to, no.
Jest też inaczej było.
Ile on dziewiąty?
Ale i tak przed tym, przed ficaszkiem. <laughs>
Dobra.
No tak, bo nie jeżdżę tego, kurwa, i tyle, no.
Ja pierdolę.
Nie zesraj się.
O, P osiem.
Mm. No szkoda tej Mixa, że nie ukończył kółka, bo on miał tą szansę. A Vexo, no to już trudno.
Dyżnix.
Dobra, to teraz czas zalać tego paliwa więcej.
Dobra.
I dziewięćdziesiąt litrów.
Nie, myślę ile... Czekaj, ile jest ten?
Hmm? Kółek dwadzieścia trzy plus formujące.
Dobra, ale ile palimy, bo w końcu zapomniałem sobie, bo zapomniałem sobie spalić.
Po dziewięćdziesiąt lej sobie dwa razy.
Po dziewięćdziesiąt mówisz?
Tak, tak. I na jedenastym pit stop.
Okej.
Dobra, synchronizacja.
Chip stop.
Ja trochę...
Tylko się nie, nie, poblokuj, no, nie poblokujcie się w boksach.
No ja mam z tym, ja mam z... ze swoim teammate'em razem, a jego nie ma na TeamSpeaku, <laughs> więc będzie ciekawe. No ale wydaje mi się, że nie będziemy koło siebie nawet na, na torze, więc...
Nie.
Kurna Maciek.
Ja pierdzielę.
Przepraszam.
Chłopaki!
Ja wiem, Maciek, że mamy inne garaże, ale bez przesady.
No.
Nie, już jesteś, nie jesteśmy już przyjaciółmi, przykro mi.
Aj cholera.
Dobra, trzeba, trzeba sprawdzić wiatr do alei serwisowej w sumie.
To w porównaniu do Silverstone jest prosty.
Ej, a, ej, a, ej, a czemu na warm-upie tak zimno?
Ale to...
Właśnie nie wiem dlaczego tak.
O, o kurwa, ty.
No, ja tam ścinałem trochę skrypta na rozgrzewkę, ale nie sądziłem, że temperatura się schrzani. Ale to podejrzewam, że na wyścig już będzie ok.
osiemnaście stopni tej?
No właśnie tego się... Ale to parę minut, także dam radę.
Nawet cienia nie widać, a ja nie umiem hamować do pierwszej szykany.
Aj cholera.
Mhm.
W sumie bo jest zachmurzenie.
O, Dejmix wrócił.
Hmm.
Chyba, chyba że zrobię tak, że chcę, chcę startować ostatni.
Dyżnik.
A może właśnie.
Ale tam masz dwóch, co nie zrobili czasu, także choćbyś chciał, to...
A, ale on też nie zrobił czasu przecież.
W sumie ja.
Chodzi o to, że zamiast jedenasty będzie dwunasty.
Hmm.
No przecież on i Vexo chyba nie zrobili, bo jeszcze Leonidas zdążył już.
No nie. Tak.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Ta dwójka.
Leonidas.
No tylko, że to nie było okrążenie marzeń, jak to mówią.
Dobra, za ile jedziemy? Za pięć minut?
No.
No, tyle co masz rozgrzewkę.
A kurwa ty no.
osiem z haczykiem.
O ja pierdolę.
Viking już y, ścina te.
No trzeba.
A to masz ważną sprawę, Patryku, że
O!
Na, na formującym jak najbardziej trzeba ścinać te pachołki.
musisz iść?
Dobra, ja idę, ja idę Vox sprawdzić.
Mm. Teraz też sprawdzę i... No dzięki.
Zamiast pięć minut. Dać. A nie kurwa dziesięć jak piję.
O, tutaj na szczęście nie ma jakichś głupich szykan ani jakichś głupich zakrętów.
Ej Patryk, bo tutaj jest przerywana linia wjazdowa, no to można, nie trzeba od razu przy linii jechać, nie?
No nie, no po prostu nieprzerywana jest.
No, no i dobra.
Dobra, idę do łazienki.
Też.
A no to, dobra.
Zaraz.
Dobra, czyli już mam więcej oklepany wjazd dalej serwisowy, więc... A skończymy wyścig przed dwudziestą pierwszą? Tak.
No właśnie też, no bo il, po chuj tyle tego warm-upu.
Nie, no bo ja się pytam, bo Borussia o dwudziestej pierwszej gra i Savage.
Ja też bym chciał coś kurwa swojego zrobić jeszcze.
A co byś chciał?
No ale godzisz się na to, żeby się tu ścigać, no to Jezus, no.
Umyć się kurwa. No kurwa, dobra, zrobimy następnym razem, jak będziesz miał robotę. Wyścig i tyle w temacie. Ja będę głosował przeciwko.
Ale, ej, ale, ej, ale, przepraszam bardzo, ale głosowanie wyszło tak, że w środę, w środę nie
No ale było ustawione i tyle, no.
Ale ja też mia...
było ustawione.
Nie, ale ja też dzisiaj mam wolne i dlatego zagłosowałem.
Kurwa.
Nie było ustawione, ja po prostu głosowałem, bo mam wolne w środę, a że wygrało i nie było usta... Głosowanie nie było ustawione, więc...